Jest grudzień, połowa grudnia, 15 grudnia to czas, kiedy w tym roku w Polsce obchodzimy 50. rocznicę demonstracji, strajków, które miały miejsce na Wybrzeżu. W Gdyni, w Gdańsku, w Elblągu, w Szczecinie. W 1970 roku robotnicy w stoczniach, bo tak się to złożyło, zaprotestowali. Pretekstem były podwyżki cen żywności, ale tak naprawdę protest dotyczył państwa komunistycznego, dotyczył warunków życia. Były to tragiczne dni. Zarówno w Gdyni, w Gdańsku, w Elblągu, jak i tutaj w Szczecinie ludzie zginęli, władza strzelała do ludzi. Te wydarzenia w Szczecinie bezpośrednio doprowadziły 20 grudnia do upadku pierwszego sekretarza Władysława Gomułki. Pamięć po 50 latach jest ważna, ponieważ dotyczy protestów, ale też to był początek, oczywiście wcześniej 68, 56, ale początek fali, która po 10 latach spowodowała powstanie Solidarności i która spowodowała, że ludzie uwierzyli w swoją siłę. Uwierzyli w siłę, która może przeciwko totalitarnemu, autorytarnemu państwu po prostu wystąpić i że to może być skuteczne. Ludzie zobaczyli, że mogą sobie pomagać. Strzelano czołgi, zamknięto całe wybrzeża, a potrzeba, żebyśmy o tym pamiętali, to nie tylko w sensie jakimś martyrologicznym, ale po prostu jest to kawałek naszej polskiej historii.